Nie, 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 proszę, nie! Nie. Siema ludziska, to jest mój odcinek szósty. Dzisiaj będę chodził i szukał czego? Skarbów! Oczywiście. Tutaj, jak widzicie, już zrobiłem szyby, które miały być. Tylko wezmę sobie kilof, jakiś miecz. Wezmę drewna trochę, bo muszę zrobić więcej kilofów. Ale najpierw tymi kilofami będę musiał zrobić. Zbierać trochę tego, żeby zrobić kilof. Dobrze. No to kopiemy. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Tutaj trochę już wykopałem i zrobiłem trochę kilofów. No to kopiemy. W końcu trzeba coś znaleźć. Na razie nic nie mam. Oprócz domków i parę, trochę drewna. Już się nie mogę doczekać drugiego sezonu. Z kolegą. No nic nie ma, no ludzie. Nie ma się, czy co? Pewnie tak. O. Poziom sześćdziesiąty drugi. No żelaza nie ma. Dajcie mi żelazo. Żelazo, no w końcu. W końcu coś znalazłem. Już się nie mogłem doczekać. Dobra. Dalej.
Aha. Nudzi mi się. Poziom pięćdziesiąty siódmy. Idę na jedenasty. Tam są zawsze diamenty. A ja wam już coś mówiłem, że tak długo grała, że będę miał zbroję diamentową. No może nie, ale będę grał tak długo, aż będę miał dobre ity. I znów nic. Znów nic nie ma. Dobrze. Chociaż węgiel. Chociaż węgiel. A jaki ja mam poziom ustawiony? Kojarzę.
W niedzielę, w sobotę krzyczał, że muszę do przedszkola, a od tygodnia
No jakąś jaskinię bym chciał tutaj mieć. Tam, a tamta jaskinia, co tu zacząłem się osiedlać, to wcale nie była jaskinia. To była po prostu dziura. Mała. Nie ma żadnego żelaza. Nic. Ale to redstone'a. Redstone zawsze jest. Niedługo tutaj zrobię kolejkę. Nie. Mhm. Muszę mieć, muszę mieć więcej itów. Itemków. Muszę mieć więcej. Dobra. Mam tego dość. Jak zaraz nic nie wykopię, oprócz kamienia, to idę do góry.
Coś ci
No!
Nie.
Węgiel.
Pokażę.
Fajnie. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. I znalazłem węgiel. Haha. Tak się cieszę z węgla, bo dawno nic nie znalazłem. Ale jak dużo go tu jest. Muszę znaleźć system jaskiń. Aha, aha. Co mogę znaleźć? Tylko węgiel.
Mhm. Dobra, idę do góry. Noc jest. Chyba noc. Ile żelaza? Sześć. To dobrze. Sześć. Aha, tutaj sobie włożę. Aha, nie. Szybki. Tutaj jeszcze będę robił. To myślę, że to już jest na tyle. Widzimy się w odcinku siódmym. Oczywiście po tym odcinku będzie odcinek specjalny. Jak wam się filmik spodobał, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. No to cześć.